Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj będę odpowiadał na pytanie jednego z widzów dotyczące konsekwencji dla Polski zmian w traktatach unijnych. Nim przejdę do odpowiedzi na to pytanie, chciałbym się podzielić jeszcze dwiema uwagami, czy może inaczej, dwa ogłoszenia. Pierwsze, widzą Państwo za mną tutaj książkę nową Chrisa Klińskiego, Big Pharma i Mroczne tajemnice medycyny. Właśnie się ukazała. Ukazała się pod koniec listopada. Zachęcam do lektury tej książki. Jest ważna dla nas wszystkich, ale przede wszystkim dla tych, którzy w sposób szczególny zabiegają o zdrowie, bo ujawnia, jak w ramach tych zabiegów zalecanych przez lekarzy czy przez zielarzy można sobie zrobić krzywdę. I przy okazji tej książki informuję, że można ją nabyć w pakiecie z książką Wielka Grabież, pokazującą zbrodnie ekologiczne. Cena tych dwóch książek razem wziętych to jest cena tak naprawdę jednej książki. No i też przygotowałem na grudzień taką specjalną promocję książek przedświąteczną. Przygotowałem ją również z tego powodu, że przychodzi czas, w którym Polacy przestają czytać, szczególnie katolicy przestają czytać, patrioci przestają czytać, prawicowcy przestają czytać, co powoduje, że prawicowe, katolickie, tradycyjne wydawnictwa mają coraz większe kłopoty. Pamiętajmy, że nasza wolność jest ściśle związana z książką, z tekstem papierowym, bo tylko ta sfera jest sferą, której nam nie mogą skasować, prawda? I drugie ogłoszenie to to, że no, pojawiły się głosy, że nie odpowiadam na Państwa pytania. Jak ja mam odpowiadać, jak one się pojawiają głównie w komentarzach do niektórych programów? Tych komentarzy jest kilkaset, nie zauważam ich, nie zawsze mam czas czytać te komentarze. Proszę Państwa o pytania. Pytania Państwa z reguły są bardzo ważne, interesujące, wnoszą coś nowego, zwracają uwagę na coś, na co ja bym nie zwrócił uwagi. Chętnie będę robił programy stanowiące odpowiedzi na te pytania, tylko muszą one do mnie dotrzeć, także proponuję, żebyście Państwo zadawali te pytania i proponuję, żebyście je zadawali w mailach. Mail w opisie pod programem. I tak, tutaj pytanie, to pytanie pana Marka. Pan Marek zadał 4 pytania, postaram się na wszystkie z nich odpowiedzieć, ale nie na wszystkie w tym właśnie programie. I pytanie pierwsze.
Jaką będzie przyszłość Polski po wejściu w życie przygotowanej zmiany traktatów unijnych? Czy utrata suwerenności Polski będzie do odwrócenia po zmianie władzy w Polsce przez przyszły rząd, który nastąpi po rządach koalicji PO, Lewica, Trzecia Droga? I tak, na to pytanie trzeba odpowiedzieć tak. Jeżeli ten rząd, a on to deklaruje i on to zrobi, będzie za tymi zmianami traktatów unijnych i te traktaty wejdą i on, te zmiany wejdą i on je zaakceptuje, to następny rząd nie będzie mógł tego odwrócić. Dlatego, że no to będzie już prawo unijne obowiązujące nas. Polska podpisze te zmiany i jedyną drogą zmiany tej sytuacji będzie wyjście z Unii Europejskiej. Ale żeby wyjść z Unii Europejskiej, to musi o tym podjąć decyzję Sejm. Nie może tego zawetować prezydent, a następnie cały naród w referendum musi to zaakceptować, prawda, i to referendum musi spełnić wszelkie wymogi, to znaczy 50% zdaje się Polaków musi w nim wziąć udział, 51% z tych, którzy wzięli udział, musi być za wyjściem Polski z Unii. A na to się nie zanosi, bo na razie jest taka sytuacja, że Polska jest, społeczeństwo polskie jest takim społeczeństwem europejskim, które w najwyższym stopniu ze wszystkich społeczeństw europejskich jest za obecnością swojego kraju w Unii Europejskiej. I tu bym zwrócił uwagę na jedną rzecz, że te zmiany w traktatach to były planowane już w latach 90. I co oczywiście wtedy ukrywano. I gdy wtedy mówiono, że no właśnie to wszystko, cała ta Unia Europejska, wejście do Unii Europejskiej prowadzi do powstania jednego superpaństwa, do utraty niepodległości, nie mówiąc o suwerenności poszczególnych państw, do powstania Stanów Zjednoczonych z Ameryki, to się pukano w głowę i mówiono, co on mówi, absurdy. I teraz chciałem dać dowód na to, że wtedy o tym mówiono, kiedy uchwalono w Polsce konstytucję i ona miała być poddana pod referendum, to ja wydałem taką broszurę Konstytucja Lewicy 9 razy nie i z tą broszurą jeździłem po całej Polsce i no, mówiłem, że trzeba głosować przeciwko tej konstytucji.
Ta broszura zaczyna się od takich słów. Właśnie uchwalono antykonstytucję, jest 2 kwietnia 1997 roku. Za niespełna 2 miesiące poddana zostanie pod ogólnonarodowe referendum. Pozostające w przeważającej większości w rękach lewicy, wtedy lewica rządziła, mass media zrobią wszystko, by jak najmniej Polaków wiedziało w dniu 25 maja, co jest grane. Już od kilku miesięcy prowadzą kampanię, czy raczej reklamę tego, w cudzysłowie, towary. Krzyczą wielkim głosem o wielkim kompromisie, zgodzie narodowej, polskiej racji stanu i tym podobne, i tym podobne, i tak dalej. Nowa konstytucja to ma być sam miód. To jest antykonstytucja. Konstytucja przeciwko Polsce, narodowi, człowiekowi, rodzinie, Bogu, demokracji. Konstytucja PRL bis, konstytucja Targowicy i Bantustanu. No i teraz te zmiany w tych traktatach unijnych, one mogą wejść i będą zgodne z polską konstytucją, w związku z tym koalicja PO, Lewica, Trzecia Droga mogą te zmiany zatwierdzić i przyjąć w imieniu Polski, ponieważ zezwala na to artykuł 9 punkt 2 tej konstytucji, wtedy uchwalonej w 1997 roku. Rzeczpospolita Polska może na podstawie umowy międzynarodowej przekazać organizacji międzynarodowej, to jest ciekawe, że wtedy użyto to słów organizacji międzynarodowej, kompetencje organów władzy państwowej w niektórych sprawach. I wtedy jakoś nikt się tym nie przejmował. No nikt jak nikt, ale głośno, nie było dyskusji na ten temat. No oczywiste, wejdziemy do Unii kiedyś tam, no to pewne rzeczy będzie, o pewnych rzeczach będzie decydować Unia, a nie my. I ja wtedy napisałem w tej broszurze, artykuł 9 punkt 2 umożliwiłby ubezwłasnowolnienie organów Rzeczypospolitej Polskiej, spowodowanie, że o podstawowych sprawach takich jak polityka zagraniczna, handel zagraniczny, bezpieczeństwo państwa, ustalenie i wykonywanie budżetu państwa, edukacja narodowa i tym podobne, decydowałyby odpowiednie organy Unii Europejskiej. No, bo wtedy już to było wiadomo, prawda? I gdyby, no i teraz warto zwrócić jeszcze na jedną uwagę, to na to zwracałem w jednym z programów, że to Lewica ułożyła ten tekst konstytucji, bo było wiele innych propozycji, projektów, w tym projekt Solidarności 100 razy lepszy, ale ona ułożyła ten tekst, I Sejm przez nią zdominowany zatwierdził ten tekst i ten tekst został poddany referendum i większość społeczeństwa w referendum przyjęła taką konstytucję. Ale tą konstytucję można było zmienić i na przykład za rządów PiS, LPR, Samoobrona była taka możliwość. Próbowano wtedy zmienić konstytucję w artykule dotyczącym aborcji, tak żeby aborcja była zakazana w Polsce. Nie udało się dlatego, że wielu posłów PiSu po prostu nie przyszło na to głosowanie świadomie i z premedytacją. Wtedy już było wiadomo, czym naprawdę jest PiS. I jeżeli tak będzie, że właśnie uda się im, tym w Unii, przygotować te zmiany traktatów unijnych za czasów rządu koalicji PO, Lewica, Trzecia Droga, że ta koalicja będzie tutaj zatwierdzać lub odrzucać, no to ona, tak jak mówiłem, zatwierdzi i stracimy niepodległość, prawda? Państwo polskie w istocie przestanie istnieć, zacznie być podobne do Księstwa Warszawskiego. Tak? I no niestety. Ale zobaczmy, że to nie jest efekt tego, co dzieje się teraz i to nie jest wina, to nie będzie wina tylko koalicji PO, Lewica, Trzecia Droga, ale będzie to wina PiSu, wszystkich formacji, które rządziły w Polsce i decydowały o tych podstawowych kwestiach od 1997 roku. Dziękuję bardzo.